Nagrywam jak chuj vloga. Jest problem. Maria nie może iść na Sylwestra, dlatego zrobiłam tak, żeby mogła iść. My będziemy na balecie. So. Przesrane. A jak zadzwoni mama? Chciała sprawdzić, czy jest u mnie, albo czy jest pijana. I wszystko będzie na mnie. Kurwa. Będzie zajebiście.
Robić! Lubi robić!
Będzie do mamy. Tego nawet nie słychać tej muzyki. A w piździe, wstawię inną.
Jesteś zajebiście.
Już! Co?
Wstajemy wszystkie, idziemy tam, włączam dla was dedykację. Dobra, chodźcie.
Rianę, może to poproszę. Rianę. Cześć.
Cześć. Jezu, to jest moja! Urson, chodź. Hej, to ja z Marysią palimy. Hej.
Kto się najbardziej najebie na tym Sylwestrze?
Klemens.
Zgadzam się.
Chodzę w pomiętych ubraniach na ważne spotkanie w salonach. Czarna Mary, czerwone dywany w głowach. Sama
Jak chuj, fajna sprawa. Chodź tu, bo cię kurwa nie widać.
Dzień dobry, vlogu Oli.
Cześć. Jest Sylwester, jest godzina nie wiadomo, chyba 22:30, a Maria się potyka. Słyszę siku u Patryka.
Tylko ja kurwa w tym roku.
Co? Co?
Patrz, jaki piękny burek.
No wiem, on na mnie skacze często.
No ale ładny jest, nie?
No.
O jak chuj.
TikToka nagrywasz?
Nie.
Cześć, to jestem ja.
Jest pies. To jest pies.
Siema, siema. Jestem Patryk.
Ej, dotknijcie jego siurka.
Nie, ale...
Też cię lubię. To jest mój kolega.
Tak.
No, żałośni jesteście.
Ojej, jestem dobry i czarniutki. Przepraszam, przepraszam. Marzeniami żyłem jak król.
Klemens.
A do mnie! Robimy siku. Kapela, kapela.
Słuchajcie, Patryk uskutecznia podryw na psa.
Co?
Podryw na psa.
Twoja dziewczyna sika.
Gdzie?
Tutaj. Ale to nie ja. Ja pierdolę, zjebani jesteście. Co ty kurwa pierdolisz?
Marysia się przytulają.
O ty kurwa, zaraz tam idę.
Dupę jebie pies. Jebie.
Jest zajebi mi.
Maria,
No nie pamiętasz mojego imienia? No Maria!
Idziemy tam, idziemy tam, chodź, kapela, chodź.
Policja, chodź tu, bo może być przypał, bo policja patroluje.
Józek.
Józek.
Patolicja jak chuj.
Cicho jak gadasz ze zdzirą. Nie tykam jej dupy. Łeba za truty, truty, truty.
Godzinę to jest.
To jest Q&A. Masz na imię.
Adisz.
Bartek. Ile masz lat?
17.
Ja też.
Jaki masz kolor bluzy?
Czarny.
Ja też.
Tak się bawię.
9 na 10.
Luks. O kurwa, na
Jest na żywo!
17 osób.
Ja
100, 121.
Gwałcio! Jak to tak naprawdę było z Peją i Tedem?
Wziął rower i przebił dętkę i kurwa się nie lubią.
Ja lubię jeździć na rowerze.
Ja też.
Czy lubisz jeździć na rowerze?
A czasami lubię sobie pojechać rowerem. No, a ty lubisz?
Bolca czy palca? Nie.
Możesz nagrać.
Robią seks.
Nie można nagrywać takich rzeczy.
Idę tańczyć do tajgi.
Różowy czy niebieski?
Niebieski. Burgundowy czy czarny?
A jaki to jest burgundowy?
Taki buraczkowy.
Jak chuj czarny.
Czarny. A tam się... Balet!
Piotruś, daj mi dredek.
Ja też chcę być przebrana.
Na wizji jeszcze? Ja cię Nina ma
Kleopatra. Kleopatra jak nic.
Dzień dobry. Pilnuję Alicji, żeby dobrze się wysikała. I ten.
Pilnujemy.
Ala, już się wysiusiałaś?
Alicja wstała.
Alka wstała.
Chyba nie w tą stronę.
2, 1, start.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
S, W, D, O, no, W.
Minęła już pierwsza doba 2021 roku i nie było żadnego przypału, co się mówi na koniec. Szczęśliwego nowego roku. Dobra, jak chuj koniec.